Update. Kurde, powiadomienie z Discorda! Siema! Jest nowy update na yeeps i ten prop hunt, no jest gadżet, super taki superowy gadżet. No i kazali mi nagrać, gdzie mam się chować w Proptownie. Dołączajcie na kod Short Games, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę i idziemy. I jesteśmy. Dobra, no, to mają być tipy jak ten. Wiecie, o co chodzi. Ja muszę odtłumaczyć. Dobra. Tu się spawnuje Seeker. I żeby się schować, trzeba mieć to coś, wycelować i puścić. Jesteś kwiatem. A żeby się zmienić na normalnego, to tak. No i czym najlepiej się chować? To oto jest pytanie. No i lepiej to się chować kwiatkiem, pachołkiem, bo one są wszędzie. I też można się chować półpłytkami. To są najlepsze jakby rzeczy, którymi można się schować. Dobra, robimy prezentację z kwiatkiem. Zobaczcie. Tam, tam wam kamerę dam. No, patrzcie. Tutaj się zamieniam w kwiatka. I staję sobie... No, kurde, nie to kliknąłem. No ja nie mogę. Kamera. Kwiatek. Jestem kwiatkiem. Teraz prezentacja. I tak właśnie to czasami wygląda. Yy, tak. Yy, teraz półpłytka. A jak jesteś półpłytką, najlepiej tu się chować, bo nic nie wygląda sas. To zostanę. To kto mnie znajdzie? Dobra. Ale zrobimy prezentację. La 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 la. La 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 la. No i to wcale sas nie wyglądało. Dobra. I Ostatnie, czyli pachołek. Dobra, to jest pachołek. Jak się w go zamienisz, to nikt cię nie znajdzie. No, przechodzi sobie typ, stoi i niby skąd ma wiedzieć, że ty jesteś, kurda, pachołkiem. Ale teraz pokażę wam, w co wcale nie można. Nie, to źle brzmi. W co nie można się zmienić. Pierwsza rzecz to to. To jest, jak się zamienisz, staniesz sobie. Większość ludzi myśli, że to jest dobre. Ale tak nie jest, bo jak ktoś się ładuje, to nie może się ładować, bo guziki nie działają. Więc tym się na pewno nie chowaj. Też się nie chowajcie jako głośnik, gdzieś tym, ten głośnik, gdzieś tam, bo go też nie da się kliknąć. Ani jako z tych rzeczy. <laughs> No bo... E, no dobra, wiecie o co. Więc... Nie mam o co was prosić. Nie wiem, o co chodzi. I powiedziałem to, co miałem powiedzieć. Yy, to, co mnie zmusili, no. <laughs> Yy, to znaczy, yy, poprosili. <laughs> No, dobra, no to... To już koniec. Więc zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. Dołączajcie na kod Short Games. Jak zostawicie suba, to będzie mi miło. Tak. Tak. No zostaw tam na dole, tam jest taki czerwony. To jest tylko jedno kliknięcie! To jest tylko jedno kliknięcie! Pa!